Siemaneczko! Dzisiaj jesteśmy na schronisku. Zaprezentujemy opuszczonego Jelcza, który jest sprzedany z zajezdni stalowej. To numer cztery osiem siedem jeden. Ulubiony karterowy autobus. Do niego zrobimy urbex z niego. Tutaj Grzegorz. I tutaj już stoi. Proszę bardzo. Nawet drzwi są otwarte. Stary przystanek z roku dwa tysiące dwudziestego. Biegniemy do niego. Patrzcie na to. Tak to on. Wycieraczki. Proszę, to tutaj jest taki przystaneczek. Można siedzieć, ale jest brudny. Teraz zobaczymy w urbexie. Tak wygląda.
Mówisz, można wejść? Nie można, zamknięte.
A.
No.
Słuchajcie, proszę bardzo. Urbexa Jelcza. O, good morning. Good morning. Nieznany z was... właściciel Warszawa to okupił. Dzięki Siemensa, słuchajcie. Tak, nie.
Daj.
Boże, jasny. Jelcz niedługo będzie sprzedany tam. O, liście. O. A.